Nastawienie jest bardzo dobre. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak ważny jest to dla nas mecz i jedziemy tam wygrać, bo to tak na dobrą sprawę przybliży nas do tytułu mistrzowskiego, do tego trofeum, o którym my tutaj wszyscy mówimy otwarcie. Natomiast mówić można, trzeba po prostu wyjść na boisko, zagrać od pierwszej do ostatniej minuty bardzo konsekwentnie, bardzo dobrze, skutecznie. To jest jedyna droga do tego, aby, aby Legia dopisała sobie po tym meczu trzy punkty. Takie mecze jak z Ruchem budują na pewno i atmosferę, i pewność siebie zawodników. Wcześniej mieliśmy tą klątwę tutaj tych remisów, gdzie liczyliśmy na, na zwycięstwa, nie udawało się tego dokonać. Cieszyliśmy się, że z Ruchem dopisaliśmy w końcu trzy punkty po dobrej grze. Tym bardziej z drużyną, która otwarcie mówiła, że, że przyjeżdża do Warszawy wygrać. My okazaliśmy się lepsi i to tak na dobrą sprawę boisko pokazała, pokazało, że różnica między Legią a, a Ruchem no jest pod względem potencjału i to trzeba było potwierdzić w meczu. Także cieszyliśmy się tym zwycięstwem, natomiast już w tej chwili trzeba sobie jasno powiedzieć, że o tym meczu z Ruchem trzeba zapomnieć, bo są kolejne bardzo ważne mecze przed nami. No na pewno ten mecz z Arką kosztował nas trochę zdrowia i to było widać, gdzie dwóch zawodników z urazem głowy kończyło spotkanie. Michał Kucharczyk nie, nie dotrwał do końca meczu. Michał Żyro też został bardzo mocno poobijany i, i z kontuzją praktycznie dogrywał ostatnie minuty. Boisko musiał opuścić Michał Żewłakow i na pewno to trochę komplikuje nam sprawę. Kto jutro zagra, kto wykuruje się do tego meczu, jeszcze w tej chwili za wcześnie jest, aby powiedzieć. Lekarz Stanisław Machowski robi wszystko, aby ci zawodnicy byli zdolni do gry. Jednak musimy się wstrzymać z decyzją na pewno do dzisiejszego końca treningu, gdzie zobaczymy, czy, czy ci zawodnicy odczuwają skutki tego meczu z Arką i czy są zdolni do gry. Myślę, że tak, że tutaj spadek w żadnym wypadku nie grozi Widzewowi. Natomiast no, my nie zapominajmy, że to będzie mecz Widzew-Legia. Ja miałem okazję kiedyś grać w Łodzi w barwach Widzewa jedną rundę i tam tak na dobrą sprawę było jedno hasło od początku tygodnia: gramy z Legią. Po meczu z Legią praktycznie się sezon skończył. Także jak ważny jest to mecz dla, dla, dla Łodzian, ja wiem doskonale. Wielokrotnie grałem jako zawodnik Legii na boisku Widzewa i wiem, że zawsze, niezależnie od tego, czy Widzew był na topie, czy też gdzieś tam w gorszym okresie, to zawsze była walka od pierwszej do ostatniej minuty i tak będzie to samo. My musimy tutaj chłopaków nastawić na to, żeby wygrać przede wszystkim pod względem mentalnym. My musimy, chcemy przede wszystkim wygrać, chcemy zdobyć tytuł Mistrza Polski. Jesteśmy w takim etapie rozgrywek, gdzie to mistrzostwo trzeba wyszarpać, wydrapać na boisku, bo nikt za darmo nikomu nic nie da. I, i z takim nastawieniem trzeba po prostu jechać do, do Łodzi, a potem myśleć o kolejnych meczach.